Na samym początku filmu wjeżdża Joe Pesci. Niby gliniarz, ale każdy, kto ma trochę filmowego nosa, od razu czuje, że coś tu śmierdzi. Typ nie przyjechał pilnować porządku, tylko robi sobie mały rekonesans przed włamem. Chodzi po domu jak po swoim, zagląda w kąty i sprawdza, czy przypadkiem nie trafił się tam jakiś alarm, który mógłby mu popsuć cały misterny plan. Szczegółem, który daje trochę do myślenia, jest jego przypinka do krawata, która jest w kształcie broni. Później ten drugi policjant nie miał takiej. Do tego na jego ramieniu możemy zobaczyć flagę Chicago, co już na starcie zdradza, w jakiej okolicy dzieje się cała akcja. Chwilę później wpada kolejny ciekawy smaczek. Mama Kevina przez telefon rzuca, że psa nie zabierają.
Nie zabieramy psa.
Jeżeli oglądałeś Kevina więcej niż raz, na pewno zadałeś sobie teraz pytanie, jakiego psa? Bo serio, poza tą jedną linijką dialogu, w całym filmie nie ma nawet futerka, miski, smyczy, nic. Zero psa, może jedynie ta dziura w drzwiach, przez którą Kevin później strzela. Potem mamy rozmowę o przejściówce do golarki. Niby drobiazg, ale fajnie pokazuje różnicę między Stanami a Europą.
Kate, kupiłaś przejściówkę do golarki?
Ojciec z ciotką marudzą, że potrzebują adaptera, bo w U S A używa się gniazdek typu A i B, czyli tych dwóch z płaskimi bolcami. We Francji, tak jak w Polsce, rządzą wtyczki C i E, czyli dla nas klasyczne z okrągłymi bolcami. Dodatkowo w tej scenie dostajemy coś w rodzaju cichej zapowiedzi przyszłego Armagedonu, jaki Kevin zafunduje włamywaczom. Twórcy już tutaj podrzucają nam przedmioty, które później staną się legendarnymi pułapkami. Słyszymy o samochodzikach, które później tylko czekają, żeby Harry i Marv wywinieli na nich efektownego orła na podłodze. Do tego słyszymy o palniku, który później zmieni głowę Harry'ego w idealnego przypieczonego ziemniaczka prosto z ogniska. No i jeszcze ozdoby świąteczne, które były zawieszone na haczykach od zestawu wędkarskiego Petera McAllistera. A Kevin chwilę później ma klasyczny dziecięcy dramat. Ciotka Leslie każe mu spakować walizkę, a on jako ośmiolatek totalnie nie ma pojęcia, jak się za to zabrać. No więc chodzi od osoby do osoby i pyta, co ma zrobić. Wszyscy mają go totalnie gdzieś. W tej scenie pojawia się genialny detal, który łatwo przegapić. W momencie, gdy Jeff wspomina o Bazie, możemy zobaczyć tutaj, że Buzz siedzący przy biurku od razu odwraca głowę, bo słyszy swoje imię. Takie małe detale pokazują, jak świetnie zagrana jest ta scena. Następnie przenosimy się do jaskini Baza, czyli jego pokoju, który wygląda jak świątynia każdego nastolatka z końcówki lat osiemdziesiątych. Już na wejściu widać, że Buzz jest ultra fanem Chicago Bulls. Tu możemy zobaczyć ich logo, a na drzwiach wisi plakat Michaela Jordana, który będzie miał jeszcze swoje pięć minut w tym filmie. Na regale możemy zobaczyć jeszcze pudełko po farmie mrówek, co sugeruje, że kiedyś hodował je, ale teraz to już chyba same opakowanie, pewnie dlatego, że ostatecznie przerzucił się na swojego pająka. Na ścianie ma też plakat Ice-T, amerykańskiego rapera, który w tamtym czasie był na ogromnej fali popularności, a nad biurkiem oprócz kalendarza Chicago Bulls wisi plakat Indiany Jonesa, czyli tego kultowego bohatera z kina przygodowego. Na szafce stoi również puchar dla hokeisty, co w połączeniu z kijem hokejowym w pokoju sugeruje, że Buzz prawdopodobnie gra w hokeja. No i jeszcze na jednej z ścian znajduje się plakat z horroru The Incredible Melting Man z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, Klasyk kina klasy B. A to jeszcze niepełna analiza filmu i nie wszystkie szczegóły, jakie są w Kevinie, ale jeżeli film ci się podoba, daj lajka i podbij ten film. A teraz lecimy dalej. Młodzi McCallisterowie podchodzą do okna, a Buzz jak to Buzz od razu przechodzi w tryb. Powiem straszną historię, żeby wszyscy mnie słuchali. I zaczyna opowiadać, że Marley to niby seryjny morderca, który podobno kiedyś pozbywał się ludzi łopatą. Buzz opowiada to tak przekonująco, że młodszym aż stają włosy dęba. Najlepsze, sam Buzz później zdradza, że mieszkają w jednej z najdroższych i najbezpieczniejszych okolic Chicago.
Mieszkamy na najnudniejszej ulicy w całych Stanach.
Szansa, że seryjny morderca mieszka tuż obok, jest delikatnie mówiąc niewielka. Następnie możemy zobaczyć ziomka od pizzy, który wygląda, jakby brał udział w wyścigu o życie. Nic dziwnego, ma tylko dwadzieścia minut, żeby dowieźć zamówienie, bo inaczej musi oddać pizzę za darmo. Pizzeria nazywa się Little Nero. Jest parodią prawdziwej amerykańskiej sieci Little Caesars, działającej w U S A od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Logo, nazwa, wszystko delikatnie nawiązuje. Gość tak się spieszy, że wjeżdża prosto w figurę stojącą przed domem McCallisterów. To nie jest jednorazowy gag w tym filmie. Ten motyw wraca aż cztery razy. Pierwszy raz mieliśmy tutaj właśnie, drugi raz busy zabierające rodzinę na lotnisko robią dokładnie to samo, trzeci raz nie widzimy uderzenia, ale statua znowu leży, gdy przyjeżdża policjant, czwarty raz ponownie rozkładają chłopak od pizzy, jakby miał z tą figurą osobisty konflikt. Na stole podczas kolacji widzimy, że McCallisterowie popijają pizzę Pepsi. W pierwszej części to ich napój numer jeden. Co ciekawe, w drugiej części króluje już Coca-Cola, ale w lodówce oprócz Pepsi widzimy też Sprite'a i wydaje mi się, że tutaj też jest Cola Light, więc ten sponsoring nie jest raczej na wyłączność. W całym filmie przewija się motyw, który widz wyłapuje od razu. Wujek Frank to absolutny, certyfikowany sknera. Już pierwsza scena to pokazuje. Kiedy przyjeżdża pizza, Frank nagle robi wszystko, żeby nie zapłacić ani centa.
Masz pieniądze, zapłać. Tylko czeki podróżne. Nie
Później w samolocie jest jeszcze lepiej. Frank dopytuje stewardesę, czy szampan w pierwszej klasie jest darmowy.
zamawiam szampana, jest darmowy, prawda?
Jakby miał w głowie mały kalkulator, który analizuje, czy aby na pewno nic nie zostanie doliczone do rachunku. Kolejnym hitem jest moment, w którym każe swojej żonie ukraść kryształową zastawę z samolotu.
Schowaj go do torebki. Schowaj.
Przez to, że zabrakło pizzy z samym serem,
Zamówiliście dla mnie z samym serem?
wybuchła mała rodzinna przepychanka. Klasyk na dużych rodzinnych zjazdach. Ale w tej scenie mamy naprawdę świetny, łatwy do przeoczenia detal. Widzimy, jak Fuller, młodszy kuzyn Kevina, a w prawdziwym życiu jego rodzony brat, Kieran Culkin, zostaje przygnieciony krzesłem.
Ciony.
To krzesło zachowuje się trochę dziwnie. Wygina się, jakby było z plasteliny, a nie z drewna. Twórcy specjalnie użyli gumowego krzesła, żeby żadnemu z dzieciaków nie stała się krzywda. Kevin wpada w Buzza i robi się totalny chaos. Mleko leje się po całym stole jak wodospad. W tym bałaganie bilety i paszporty dostają pełne mleczne spa. I właśnie wtedy pojawia się genialny szczegół. Tata Kevina wyrzuca do kosza serwetki i przez przypadek zgarnia razem z nimi paszport oraz bilety Kevina. To daje świetne wytłumaczenie, dlaczego rodzice nie ogarnęli na lotnisku, że został im jeszcze jeden bilet. Po prostu go nie mieli i został w śmieciach. Kevin za karę ląduje na strychu, gdzie miał spać z Fullerem, który moczy łóżko.
Jeśli wypiję coś przed snem, Zmoczy łóżko.
Mama jednak ma jeszcze resztki litości i pozwala mu spać samemu. Właśnie to, że Kevin wylądował całkowicie osobno w miejscu odciętym od reszty domu, świetnie tłumaczy, jak mogli o nim zapomnieć podczas porannego zamieszania. Na strychu możemy też zobaczyć kubek z logiem Chicago Cubs, lokalnej drużyny baseballowej. Kolejne potwierdzenie, że McAllisterowie to chicagowska rodzina z krwi i kości, a w sumie oni mieszkają na przedmieściach Chicago. W nocy silny wiatr łamie gałąź, która spada na linię energetyczną i telefoniczną, więc cały dom McAllisterów zostaje odcięty od świata, przez co ich budzik nie zadzwonił i zaspali. Ale co ciekawe, na stoliku nocnym widać zegarek z opcją zasilania awaryjnego, tylko że w praktyce albo nie włożono do niego baterii, albo mechanizm zawiódł. Heather stoi na zewnątrz i zajmuje się liczeniem dzieci, ale oczywiście jak to w komediach bywa, wychodzi z tego totalny chaos. Po pierwsze, nie zauważa, że jedno z dzieci w ogóle należy do sąsiadów, a po drugie sama dodaje się do liczenia dwa razy, więc liczba dzieci w ogóle nie powinna się zgadzać z rzeczywistością. Dodatkowo wujek Frank wspomina, że mają trzy kwadranse, żeby dostać się na lotnisko. W praktyce przy normalnym ruchu samochodowym dojazd zajmuje tam około trzydziestu minut, zakładając, że nie ma żadnych korków, wypadków ani przystanków po drodze. Właśnie tłumaczę, dlaczego całej rodzinie udało się dotrzeć na styk. W samolocie też możemy zobaczyć całą rodzinę reżysera filmu, Chrisa Columbusa. Jego córka siedzi na kolanach teściowej, a stewardesa to w rzeczywistości jego żona. A w całym filmie nie mogło jeszcze zabraknąć jego teścia, który wciela się w rolę policjanta przyjeżdżającego sprawdzić, czy Kevin jest w domu. Kevin przeszukuje dom w poszukiwaniu rodziny i schodzi do piwnicy, gdzie natyka się na piec, którego widok od razu przeraża. I trudno mu się dziwić, piec wygląda naprawdę dziwnie, jakby był z innego wieku. W rzeczywistości to stary piec, ale nie taki klasyczny jak mamy w domach do podgrzewania wody. Zamiast tego ogrzewa powietrze, które następnie jest rozprowadzane po całym domu za pomocą wentylatorów. Kevin w końcu uzmysławia sobie, że jest sam w domu. Szaleje z radości, skacząc po łóżku rodziców. W tle widać książkę z napisem Dad, dokładnie po stronie, gdzie zwykle śpi ojciec. Później Kevin otwiera kufer skarbów Buzza. Od razu widać, że chłopak ma swoje słabości, jest totalnym fanem miętowych cukierków Junior Mints, których w Polsce raczej nie uświadczysz. Ale to nie wszystko, w środku leży też gazetka Playboya. Jest to numer z lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, a w tym filmie Buzz miał zaledwie trzynaście lat. Więc od razu rodzi się pytanie, co ta gazeta robiła w jego kufrze? Ale ciekawostką jest też tutaj to, że twórcy w tym magazynie posklejali kartki tak, żeby ośmioletni Kevin nie zobaczył niczego nieodpowiedniego. Chwilę później Kevin bierze do ręki zdjęcie dziewczyny Buzza, ale reżyser nie chciał, żeby żadna prawdziwa dziewczyna była pokazywana w roli tej brzydkiej, więc co zrobił? Przebrał własnego syna, który udaje dziewczynę. I tak powstała ta zabawna historia zdjęcia w pokoju Buzza. Potem Kevin sięga po wiatrówkę i strzela i co ciekawe okazuje się całkiem niezłym strzelcem, mimo że przymyka nie to oko co trzeba.
Następnie Kevin odpala film Aniołowie z brudnymi duszami. Co ciekawe, ten film został stworzony specjalnie na potrzeby Kevina samego w domu, ale twórcy zainspirowali się klasykiem z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, Aniołowie o brudnych twarzach. Na odtwarzaczu V H S widać też inne kasety. Widzimy tam Bruce Springsteen Video Anthology, czyli zbiór teledysków legendy rocka wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Tuż pod nim leży kaseta z dokumentem o Rolling Stonesach, kultowym zespole, który do dziś robi wrażenie na fanach muzyki. W samolocie mamie Kevina nagle przypomina się, że o czymś zapomnieli. Ojciec od razu uspokaja, że pewnie chodzi o niezamknięty garaż.
Zapomniałem zamknąć garaż. To jest to.
I rzeczywiście, kiedy Kevin wcześniej sprawdzał dom, garaże były otwarte. W tym czasie w domu Kevin wpada na genialny pomysł. Zjazd na sankach po schodach. I szczerze mówiąc, patrząc na kadr, trudno uwierzyć, jak mu się to udało. Tak skręcić i nie wbić się w ścianę. Wydaje się to niemal niewykonalne, a jednak Kevin to robi. Wieczorem pod dom podjeżdżają Harry i Marv, gotowi do plądrowania. Przyjeżdżają Dodge'em Ramem i ciekawostką jest to, że ten sam model samochodu użyto wcześniej, by zawieźć McCallisterów na lotnisko. Na samochodzie Harry'ego i Marva widzimy nazwę O K. I to nie jest przypadek. To mały easter egg, który nawiązuje do Zabójczej Broni dwa, gdzie aktor grający Harry'ego, Joe Pesci, często powtarzał okej, okej. Numer telefonu na samochodzie to J K pięć tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Jeśli spróbować wpisać litery na starym telefonie, J i K odpowiada cyfrze pięć, więc numer odczytujemy jako pięć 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 tysiąc trzysta pięćdziesiąt. A w Hollywood już dawno ustalono, że numery zaczynające się od pięć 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 są fikcyjne, żeby nikt nie dzwonił do prawdziwych ludzi, więc wszystko tu jest sprytnie wymyślone na potrzeby filmu. Złodzieje próbują się włamać do domu, a jedyny sprzęt, jaki mają, to malutki łom. Można się tylko uśmiechnąć, bo dzisiaj trudno wyobrazić sobie, że coś takiego wystarczyłoby do włamania. W międzyczasie Kevin ogląda Grincha, pierwszą animację z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Kate próbuje dodzwonić się na policję i trafia na sierżanta Larry'ego Balzaka. Nazwisko zostało specjalnie wymyślone, żeby brzmiało trochę jak worek na jajka u mężczyzny. To taki filmowy żarcik dla dorosłych. Larry zachowuje się dokładnie tak, jak sugeruje jego nazwisko. Ignoruje zdesperowaną matkę, która nie może się skontaktować ze swoim dzieckiem.
Rose, nerwica na dwójce.
W tym samym czasie dzieciaki i ciotka Leslie próbuje dodzwonić się do sąsiadów, ale nikt nie odbiera, wszyscy wyjechali. Ale dlaczego nie mogli zadzwonić do Marleya, skoro był w domu? Chyba jednak trochę też się go bali. W łazience Kevin dba o higienę, a kiedy krzyczy, jego mina i cała poza przypomina słynny obraz Edwarda Muncha Krzyk z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Następnie Kevin robi totalną demolkę w pokoju Buzza, wypuszcza tarantulę i przy okazji zabiera jego oszczędności. A twórcy, żeby nagrać tego pajęczaka jak chodzi, rzucali w niego małymi papierowymi kulkami, które możemy zobaczyć tutaj w kadrze. W tym czasie Harry i Marv obrabiają dom Murphy'ego, sąsiada McCallisterów.
Ich syna mogliśmy zobaczyć na początku filmu. To właśnie tam dowiadują się, że rodziny McCallisterów nie ma w domu, co daje im zielone światło do kolejnych prób włamania do domu Kevina. W tym czasie Kevin próbuje kupić szczoteczkę do zębów i przy okazji spotyka Marleya, który ma sporą ranę na dłoni. Jest teoria, że rana symbolizuje jego relację z rodziną. Na początku jest świeża i bolesna, później w kościele podczas rozmowy z Kevinem jest już zaleczona i zaklejona plastrem, a pod koniec filmu zupełnie znika. To subtelny filmowy sposób pokazania, na jakim etapie układa się jego więź z rodziną. Kevin się wystraszył i w końcu nie płaci za szczoteczkę, tylko ucieka z nią ze sklepu, co prowadzi do pościgu przez policjanta. Najbardziej zadowolona z tej sytuacji wydaje się być kobieta, którą Glina właśnie zaczął spisywać. Ciekawe, czy w końcu dostała ten mandat.
Wręczę ci mandacik.
Wracając do domu, Kevin natrafia na Marva i Harry'ego. Gdy Harry się uśmiecha, widać, że Kevin go rozpoznał. Co ciekawe, ta scena została nagrana od tyłu. Harry cofał się, a nie jechał do przodu, a w filmie wygląda to, jakby go prawie potrącił. Potem Kevin chowa się w stajence i udaje pasterza, ale dosłownie chwilę wcześniej możemy zauważyć, skąd wziął tą zasłonę kocyk, bo chwilę wcześniej wisiała dokładnie w tym miejscu. Wieczorem Kevin organizuje fikcyjną imprezę w domu. Tańczą na niej manekiny, które wcześniej widzieliśmy w piwnicy McCallisterów. Do tego dochodzi wycięty z tektury Michael Jordan, który jeździ po torze. Wygląda jak ten sam, który wisiał wcześniej na drzwiach pokoju Baza, ale później, gdy Harry i Marv są już w domu Kevina, możemy zauważyć, że tamten zostaje nadal na drzwiach, więc to raczej inny Michael Jordan. Kolejnego dnia Kevin wyrusza na zakupy do marketu, bo w poprzedniej lokacji wszystko już jest raczej spalone. Widzimy go z pełnym koszykiem zakupów, a gdy wraca do domu, wydaje się, że niesie dwie ciężkie siaty pełne produktów, ale tutaj one wyglądają, jakby były lekkie jak piórko. W rzeczywistości opakowania w środku były puste, a w reklamówkach były specjalne spusty, które je rozrywały, nadając efekt realistycznego obciążenia. W sklepie Kevin też kupuje płyn do prania Tide, ale gdy siatki pękają, nigdzie go nie widać. Opakowanie prawdopodobnie nie zmieściłoby się już w specjalnej konstrukcji, ale gdy Kevin wraca do domu, płyn jest już w jego rękach, więc wydaje się, że to jest mały błąd. Kate w końcu dociera do U S A, ale ląduje w Scranton w stanie Pensylwania. Tam poznaje Gusa Polińskiego i jego zespół, który gra polkę,
Słyszała pani Polka, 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 nie?
więc w filmie pojawia się też mały polski akcent. Postanawiają zabrać do Chicago samochodem, co daje ponad siedemset mil, czyli około tysiąc sto kilometrów do pokonania. Następnie Kevin zaczyna stroić choinkę, którą przed chwilą ściął, choć patrząc uważnie wydaje się, że to nie jest to samo drzewko. Gałęzie są bardziej rozłożone, a drzewko większe niż to, które Kevin ciągnął za sobą. Podczas strojenia, gdy Kevin dostrzega Harry'ego w bombce, w odbiciu możemy też zobaczyć obiektyw kamery. Kiedy Kevin dowiaduje się, że włamywacze wrócą o dwudziestej pierwszej,
Przyjdziemy tu o dziewiątej.
Postanawia pomodlić się w kościele. To właśnie dzięki tej rozmowie z Marleyem w tym kościele rodzi się więź, która później okazuje się kluczowa i ratuje Kevina w krytycznym momencie. Potem Kevin przygotowuje się do obrony i widzimy plan bitwy, na którym są wszystkie pułapki i przedmioty, które wcześniej mogliśmy zobaczyć w jego arsenale. Ale na samym planie jest jeden błąd ortograficzny, bo ornament nie pisze się w ten sposób. Przed samą potyczką zjada ostatni posiłek, makaron z serem popijany mlekiem. Tutaj mamy małą nieścisłość, bo gdy Marv i Harry już są w domu, na stole pojawia się zupełnie inna potrawa. Następnie widzimy, jak Marv wkłada głowę przez dziurę do drzwi dla psa, a Kevin strzela do niego z wiatrówki. Cały ten efekt wystrzału został wykonany w postprodukcji. Efekt kuli został dorobiony klatka po klatce, żeby wyglądało to realistycznie i dynamicznie. Później, gdy Harry próbuje dostać się przez frontowe drzwi, już z daleka widać, że gałka jest czerwona. Trudno uwierzyć, że tego nie zauważył. Co więcej, kiedy chwyta gałkę, trzyma ją poziomo, ale chwilę później ślad na jego dłoni jest w pionie. Coś chyba tutaj się nie zgrało. A taki ślad na dłoni został wzięty z Indiany Jonesa Poszukiwacz Zaginionej Arki, gdzie na dłoni gestapo Arnolda Todta odciska się wzór amuletu. Dodatkowo nie wiem, czy zauważyliście, że McCallisterowie mają gałki z literą swojego nazwiska. Myślę, że jest to celowe, żeby pokazać ich status społeczny. Następnie widzimy scenę, w której Marv wchodzi po schodach w piwnicy i staje na wystający gwóźdź, co w filmie wygląda wyjątkowo boleśnie. W rzeczywistości jednak gwóźdź był gumowy, zaprojektowany tak, by wyglądał realistycznie, ale nie zrobił aktorowi żadnej krzywdy. Chwilę później możemy zobaczyć Marva, jak biega boso po śniegu, co również wydaje się bardzo niebezpieczne ze względu na mróz. W praktyce Daniel Stern, czyli odtwórca roli Marva, miał na sobie specjalne ochronne buty w kształcie ludzkich stóp. Przy okazji u Harry'ego na palcu serdecznym lewej dłoni widać obrączkę. W naszej polskiej kulturze mogłoby to oznaczać, że jest wdowcem, ale w Stanach Zjednoczonych na tej ręce nosi się obrączkę po ślubie. Co ciekawe, Joe Pesci w czasie powstawania filmu był żonaty z Claudią Harro, więc ten detal w pełni odzwierciedlał jego rzeczywisty stan cywilny. Marv wchodzi przez okno i staje na ozdoby choinkowe, ale uwaga, nie są to szklane bombki, tylko zrobione z masy cukrowej. Widać to idealnie, gdy po nadepnięciu rozpadają się w proszek. Potem możemy zobaczyć, jak Kevin kładzie ptasznika na twarzy Marva. Ciekawostką tej sceny jest to, że Marv w rzeczywistości tylko udawał przerażoną minę, a wszystkie krzyki i piski zostały dopiero dograne w postprodukcji. Dzięki temu scena wygląda niesamowicie realistycznie i zabawnie. W końcu złodziejom udaje się złapać Kevina. W tej scenie Harry gryzie palec Kevinowi. Podobno podczas jednego z dubli zrobił to tak mocno, że Macaulay Culkin ma bliznę do dziś. Na szczęście przychodzi Marley i leje tych cymbałów szuflą po głowie, po czym policja ich aresztuje. Do domu wraca mama, która po tak długiej podróży w busie wciąż ma idealną fryzurę i makijaż. A chwilę później dołączają do niej wszyscy członkowie rodziny. Możemy też zobaczyć, jak Peter McCallister znajduje zęba Harry'ego, który wypadł podczas całej tej małej demolki. Co ciekawe, Peter nigdy nie dowie się, co to.
Skarbie, co to jest?